Hejka wszystkim, tu znowu ja, Kate, i witam Was w 15 fakcikach o mnie. Tak, a więc zaczynajmy! Pierwszym fakcikiem o mnie jest to, że mieszkam w Niemczech, czyli w Berlinie. Tak, trochę daleko od Polski. No, nie aż tak daleko, ale żeby do mojego miasta w Polsce dojechać, to potrzebuję co najmniej dzień. Drugie to jest uwielbiam naturę. Po prostu kocham wychodzić na dwór i się bawić, no po prostu bawić, no jeny, no. Bawić się chcę. No, spotykam się czasami z koleżankami na podwórku, z kolegami. No, z kolegami to bardziej w Polsce, bo w Berlinie to z koleżankami. <laughs> Trzeci fakcik o mnie jest: lubię grać w The Sims 4. Tak, lubię sobie czasami pograć i no, sami wiecie, sobie pograć, stworzyć rodzinkę. No. Czwartym fakcikiem jest to, że kocham świeczki. Moja siostra ma coś takiego podobnego. Ona uwielbia świeczki. Nie wiem, czy już nie, czy jeszcze kocha, czy nie. Ale ja teraz je uwielbiam! Po prostu świeczki to moje całe życie. Piątym fakcikiem jest to, że lubię układać puzzle. Sobie później je gdzieś przykleić, oprawić w ramkę. No, tak. <laughs> Szóstym fakcikiem jest to, że kocham zimę. Po prostu ja uwielbiam być na podwórku i w zimę jest tak fajnie, bo tak zimno, no sami wiecie, nie? No. Tak. A siódmym fakcikiem jest to, że uwielbiam słodycze. Kocham je, najbardziej czekoladę. Tak. No. Ósmym fakcikiem jest to, że nienawidzę fałszywych przyjaciół. Przyjaciółki, przyjaciół. No, po prostu to mnie denerwuje, jeżeli mam fałszywych przyjaciół. Ja tego nie znoszę, bo oni po prostu tylko mnie wykorzystują, a za tydzień nie są moimi koleżankami. Tego nienawidzę.
Dziewiątym fakcikiem jest to, że nienawidzę szkoły. Nie takiego serialu, tylko prawdziwej szkoły. <laughs> Tak. No po prostu nienawidzę. Ach, obojętnie, nagram jeden filmik raz. Dlaczego nienawidzę szkoły? Dziesiątym fakcikiem jest to, że kocham chodzić na zakupy. Nie na takie zakupy, że jedzenie do domu i coś takiego, nie? Że chodzi mi o to, że ubrania, jakieś nowe meble i tak dalej. Nie, ale nie, jedzenie. Chyba że chodzi o słodycze. Nie, no to od razu inna bajka. Okej. 11. fakcikiem jest to, że kocham lampki świąteczne. Nie wiem. Ja po prostu mam takie coś, że lubię wieczorem, jak już idę spać, zapalić sobie te lampki. Niech mój pokój będzie taki piękny. Ach, że aż. Mua. Dobrze. 12. fakcikiem jest to, że kocham plastykę. To znaczy, że lubię sobie tak rysować, pokleić, pozginać różne rzeczy i tak dalej, nie? Teraz 13. fakcikiem jest to, że kocham sobie robić selfie. No po prostu kocham robić różne selfie. To po prostu jest tak wciągające. No, że aż po prostu brak mi słów na to. Dobrze. 14., przedostatnim fakcikiem jest to, że lubię spędzać czas z przyjaciółkami, z przyjaciółmi. Tak, lubię sobie z nimi gdzieś wyjść, sobie pogadać, zrobić selfie. <laughs> No, mówiłam, że to jest moja pasja. Nie mówiłam, że to jest moja pasja, ale że kocham, ale to jest moja pasja. No, właśnie kocham z moimi przyjaciółmi spędzać czas. Nie lubię być sama w domu. 15. fakcikiem jest to, że nie umiem wyjść z domu bez torebki, telefonu i szminki. Po prostu te trzy rzeczy, one mi się zawsze przydają. No, po prostu, no, te trzy rzeczy to są moje najważniejsze rzeczy na całym świecie. Okej. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało i zalajkujecie. Pa!